Cześć. Yy, witam Was dzisiaj na spotkaniu Kwarantanna dwa. Dzisiejsze spotkanie będzie nosić tytuł na przykład jaki był ten dzień? Pewnie to samo pytanie zadają sobie, zadaje sobie wiele osób zamkniętych na kwarantannie dwutygodniowej. Będzie to cytat z, z repertuaru zespołu Turbo. Postaram, postaram, zaznaczam, Wam się to jakoś zagrać. Późno już, zaczyna się noc. Sen podchodzi do drzwi, na palcach jak kot. Nadchodzi czas ucieczki na aut. Gdy kolejny mój dzień wspomnieniem się stał. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. O, druga część będzie już troszkę incognito bardziej. Łagodny mrok zasłania mi twarz, jakby przeczuł, że chcę być z tobą chociaż raz. Nie skarżę się, że mam to, co mam, że przegrałem coś znów i jestem tu sam. Oczywiście na kwarantannie. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. Jeszcze raz pozdrawiam miłośników hibernacji na całym świecie, nie tylko, i wszystkich na dwutygodniowej kwarantannie. Pozdro!